Dzień dobry, jak miło, jak miło, że wybiła godzina dziewiąta. Zawsze się bardzo, bardzo cieszę, że mogę się z Wami połączyć. I dzisiaj również, ponieważ od poniedziałku do piątku e, słyszymy się na króciuteńkich transmisjach o książkach, o fragmentach książek, które według mnie warto przeczytać, po które według mnie warto sięgnąć. Choć lubię mówić e, i to jest super, że każdy w książkach widzi to, czego aktualnie on sam potrzebuje. E, Więc cieszę się, że mogę się z Wami dzisiaj podzielić kolejnym fragmentem pewnej książki. E, Wczoraj, tylko dodam tytułem wstępu, e, cześć, widzę, już ktoś jest ze mną, jak miło, że jesteście. E, Tylko dodam, że tytułem, tytułem wstępu, że wczoraj był fragment mm, o tym, że bywa tak, że to, że nasze sukcesy, że nasze działania, że nasze, naszą postawę, nasze zachowania w trudnych sytuacjach, w sytuacjach, nie wiem, może nawet zawodowych, w sytuacjach nawet um, w kwestiach e, sukcesów e, e, warunkuje, jest jednym z czynników wpływających e, to, jak przyszliśmy na świat. I na przykład, tylko tytułem wstępu, bo, bo możecie sobie zobaczyć, kto nie widział wczoraj, zachęcam. Ale jedną z sytuacji na przykład może być, że kiedy mamy taką, obserwujemy u siebie tendencję na przykład do wycofywania się, podejmujemy inicjatywę, mamy pomysł, chcemy działać, ale coś nas później blokuje, że wycofujemy się, że chcemy uniknąć ostatecznie tej, tej konfrontacji z tą powagą sytuacji, że chcemy się wycofać. I jeśli obserwujemy u siebie taką tendencję, to spytajmy rodziców, bo może przyszliśmy na świat poprzez cesarskie cięcie na przykład. Może tak być, że jeśli przyszłaś, przyszedłeś na świat poprzez cesarskie cięcie, to możesz mieć zaprogramowane takie właśnie unikanie konfrontacyjnych, konfrontacyjnych albo takich decyzyjnych sytuacji. I to było wczoraj, wczoraj było też więcej o tym, chociaż nasze transmisje są bardzo, bardzo króciutkie, to są tylko takie zajawki fragmentów. Dłużej o książkach jest w każdy poniedziałek o godzinie dwudziestej, więc Więc zachęcam do, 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 do tego, żeby rzeczywiście dzielić się, bo też zawsze Was proszę, żebyście dzielili się, jakie Wy książki polecacie, co Wy e, przeczytaliście takiego, czym warto się podzielić z innymi, co może też innych zainspirować albo pomóc e, w zrozumieniu siebie, w odkrywaniu siebie. Dzień dobry, dzień dobry, Wiktoria, Gosia, e, Wioletka, miło, że jesteście. Przejdę do tego fragmentu, który jest na dziś, bo bardzo się skupiam na tym, żeby było krótko, żeby było właśnie tak e, Wiecie, że czasami e, e, słowa są zbędne, że czasami wystarczy tylko jedno zdanie, jedno zdanie, które do nas absolutnie przemówi. I też przy okazji chcę Was poprosić o komentarz, czy, nie wiem, bardziej oczekujecie mojej interpretacji tych fragmentów, czy jest ona zbędna, bo <clears throat> bywa tak, że nasze interpretacje mogą być zupełnie różne, więc może niepotrzebnie narzuca, narzucam swoją. Dajcie znać w komentarzach, bo ty dopiero od niedawna dzielę się tymi fragmentami, chociaż o książkach już od kilku lat nieustannie, nieustannie mówię, bo one przebudziły mnie i myślę, że, że, że właśnie dlatego tak pasjonująco się z nimi dzielę. I czytam fragment na dziś. Nadal próbuję uciec. Nadal próbuję uciec, gdy bardzo pragnę się zaangażować. Przez cały czas wyciągam ręce, żeby uzyskać kontakt, a jednocześnie coś mnie powstrzymuje, nie chcąc. To nieodpowiedzialne. Czekam na to, żeby ktoś powiedział: jesteś wspaniała. To, co robisz, jest interesujące. Czekam na to, żeby ktoś powiedział: jesteś wspaniała. To, co robisz, jest interesujące. Wypatruję wsparcia z zewnątrz, zamiast czekać na pojawienie się wewnętrznego autorytetu. Zaczynam zadowalać innych. Wypatruję wsparcia na zewnątrz, zamiast czekać na pojawienie się wewnętrznego autorytetu. Zaczynam zadowalać innych. Przeraża mnie nawiązanie kontaktu, choć jestem pewna, że zostanę uznana za gorszą. Przeraża mnie nawiązanie kontaktu, gdyż jestem pewna, że zostanę uznana za gorszą. Ciągle próbuję znaleźć usprawiedliwienie dla mojego istnienia, zamiast po prostu być. Wiesz, co to takiego? To problem kochania. Nie kocham siebie samej w wystarczającym stopniu. Mój umysł rozumie miłość, lecz kiedy przychodzi czas na otwarcie serca, nie wiem, co to oznacza. Kiedy czuję się spięta, odprężam się. Oddycham sercem. Wtedy mogę skorzystać z szansy. Wtedy, kiedy czuję się spięta, odprężam się, oddycham sercem. Wtedy mogę skorzystać z szansy. Słucham sercem. Mogę poczuć to, co czuję. Chcę, tak bardzo pragnę, żeby ta mała dziewczynka urosła i stała się dojrzałą kobietą. Tak bardzo pragnę, żeby ta mała dziewczynka we mnie urosła i stała się dojrzałą kobietą.
To jest fragment o kobiecej świadomości, o tym, o tym, że w każdej z nas, <laughs> w każdej z nas jest mała dziewczynka. I jak wielki ma wpływ to, jak ta mała dziewczynka, która była rzeczywiście mała, jaka rzeczywistość ją otaczała na zewnątrz, jaką rzeczywistość tworzyła w twoim wnętrzu, w swoim wnętrzu. Czy czuła się kochana, czy się bezpieczna? Bo myślę, że tu ten fragment bardzo mocno wybrzmiał. Piszcie, co wy na ten temat sądzicie o tym fragmencie. Wiem, że też dołączyłyście dziewczyny. Moniczka, cześć, cześć. Dołączyłyście w trakcie, więc trudno wam się odnieść. Zachęcam do przejrzenia od początku tej, tego fragmentu, do posłuchania go, bo on bardzo, bardzo mocno mówi, słuchajcie, mała dziewczynka czuła się niekochana, też może przyszła na świat, wiecie, będzie pewnie jeszcze taki fajny fragment, fajny, nie fajny, ale mocny fragment o, o tym, co się dzieje z dzieckiem, kiedy na przykład ciąża jest niepożądana. To są po prostu bardzo mocne fragmenty, ale myślę, że warto o tym mówić, bo one <laughs> bardzo mocno uświadamiają nam. Czasami, wiecie, my szukamy, było też wczoraj o tym, że szukamy jakiegoś zrozumienia, zrozumienia, szukamy źródła, dlaczego w dany sposób się zachowujemy, dlaczego ciągle, nie wiem, mamy problem z poczuciem odrzucenia, dlaczego ciągle mamy niskie poczucie wartości. Nie potrafimy tego uzasadnić. Może tutaj warto szukać źródła. Gdzieś w tej książce też przeczytałam takie fajne, e, chyba powinnam przestać używać tego słowa. E, przeczytałam takie zdanie, które mówi, że wszyscy dziedziczymy, e, wszyscy dziedziczymy, jak to było? Każde pokolenie pracuje w cieniu przodków. Dokładnie tak. Każde pokolenie pracuje w cieniu przodków. I słuchajcie, jak często jest tak, że szukając tej akcepta- akceptacji dla swojego istnienia, szukając akceptacji dla swojego istnienia, szukamy właśnie tego, staramy się zadowalać innych, staramy się po prostu szukać tego uznania. Tak jak te małe dziewczynki, które po prostu dostają, dostały cukierka, bo były grzeczne, dostały cukierka, bo zadowoliły rodziców, dostały cukierka, bo dostały piątkę. Wiecie, i szukamy takiego naszego bytu w takich, w takich sytuacjach również na zewnątrz. W takich sytuacjach również w życiu dorosłym. W dzieciństwie było to, wiecie, bycie grzeczną, żeby dostać cukierka, albo żeby nas pogłaskano po głowie, albo żeby mama powiedziała, że nas kocha, kocham cię, bo byłaś grzeczna. I potem przenosimy to w życie dorosłe. Nadal szukamy tego poczucia bezpieczeństwa, bo to nam daje poczucie bezpieczeństwa, że ktoś nas kocha, że, że to, co robimy, jest dobre, że to, co robimy, jest, nie wiem, uznają inni. I robimy to, co uznają inni, nie, nie, nie robiąc, jakby idąc wbrew często sobie, wbrew temu, co my chcemy robić. Ponieważ inni uznają nasze istnienie i uznają naszą wartość tylko wtedy, kiedy to, co robimy, jest, pokrywa się z tym, czego oni oczekują. Po prostu ten fragment jest, wiecie, to, to jest czasami, ja dzisiaj chyba, dzisiaj popłakałam sobie po prostu nad tą książką trochę, to jest po prostu takie wzruszające, bo uświadomienie sobie, jak się zachowujemy, dlaczego zachowujemy, czego szukamy w naszym, czy, czego szukamy w naszym zachowaniu, jakich emocji, jakich uczuć, jaką potrzebę potrzebujemy zaspokoić w sobie, zachowując się w dany sposób. To kiedy to zrozumiemy, to tak jak wczoraj mówiłam, jak Hawkins świetnie mówi, że kiedy to zrozumiemy, to możemy się od tego po prostu uwolnić. I słuchajcie, e, ta próba uciekania, o której tutaj też była mowa, to jest również brak poczucia bezpieczeństwa. To jest bardzo mocne, żeby sobie zastanowić się nad, nad tym, jak wygląda u mnie moje poczucie bezpieczeństwa, od czego uzależniam moje poczucie bezpieczeństwa. Nawet cofnąć się w myślach, w pamięci wstecz i przeanalizować sobie sytuację, kiedy czułam się bezgranicznie kochana i bezgranicznie bezpieczna. To kim wtedy byłam? Jaką moc wtedy miałam? Jaką moc wtedy miałam? Jak się wtedy czułam? Czy czułam wtedy, że mogę wszystko? Kiedy czułam się bezgranicznie kochana i bezgranicznie bezpieczna, bo to ma jedno z drugim powiązanie. Be-, bezgranicznie bezpiecznie czujemy się wtedy, kiedy czujemy się kochani, bezgranicznie, bezwarunkowo, e, ale bardzo często to, czy my czujemy się kochani, e, od tego, czy my czujemy się kochani, uzależniamy to, czy my sami siebie kochamy. To jest błędne koło, bo bywa tak, muszę wstać, nie wytrzymam z energii. E, bywa tak, to jest błędne koło, bo bywa tak, że my naszą miłość własną, miłość do siebie uzależniamy od tego, czy inni nas kochają. Ale jest tak, że inni nas kochają wtedy, kiedy my kochamy siebie. Popatrzcie, jakie to jest błędne koło. Popatrzcie, jak warto jest sobie to uzmysłowić, jak to jest u mnie, jak to jest u mnie. Myślę, że ten fragment jest bardzo mocny, chociaż może za mocny na piątek, ale mm, dzięki temu może będziemy mieć więcej czasu przez weekend na przeanalizowanie. Fragment pochodzi z e, książki Ciężarna dziewica e, e, Marion Woodman. Marion Woodman.
E, Całą książkę bardzo mocno polecam. E, Jeszcze pewnie kilka, kilkoma fragmentami się podzielę z tej książki, ale absolutnie zachęcam do tego, żeby, żeby, żeby sobie ją kupić i, i mieć. I żeby te fragmenty, które są takie uderzające, nas uwalniały, dawały nam moc, siłę, wiarę, zrozumienie siebie, żebyśmy mogli, mogły, słuchajcie dziewczyny, żebyśmy mogły po prostu mieć odwagę być sobą, bo myślę, że te fragmenty do tego doprowadzają. Co, pozdrawiam serdecznie, dziękuję, że jesteście, wszystkiego co najlepsze, do zobaczenia w poniedziałek. I koniecznie dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie.